Dzień dobry, Strzelce. <clears throat> Witam Was serdecznie na czytaniu dla Was na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczmy, jakie energie <clears throat> będą Wam towarzyszyć w tym cudnym miesiącu. Strzelce. Energia ogólna tego miesiąca kwietnia dla Strzelca. dziesięć buław. Oj. Wy w tym czasie, jak się przedstawiacie? Hmm, jako koło fortuny. Dobrze. Co może Was miło, co może Was miło zaskoczyć? Co Was usatysfakcjonuje w tym miesiącu? Królowa Mieczy. Co trzeba by było przepracować? <clears throat> Z czym się zderzycie? Osiem mieczy. Wasza siła, wasza moc w tym miesiącu. Jaki macie power. Umiarkowanie, wasza karta, <clears throat> wasza energia. W co ją kierować, żeby ten miesiąc był dla Was satysfakcjonujący? Cztery pentakle. Co biegnie do Was z zewnątrz? Dwa kielichy. Praca, finanse, wasza kariera zawodowa. Siła, moc, pięknie. Co w relacjach, w miłości, w przyjaźniach, w uczuciach. Sąd ostateczny. <clears throat> Rada. Król buław. Z jakim, z jaką energią kończycie miesiąc kwiecień? Będziecie kończyć miesiąc kwiecień? Sprawiedliwość. I z jaką energią wkroczycie w nowy miesiąc? Wieża. Wow! <clears throat> Od razu dopowiem jeszcze jedną kartę do tej wieży, żeby troszkę więcej mieć informacji. Król kielichów. Pod spodem siedem kielichów. Dobra. Zaczynamy od początku. Energia miesiąca. Dużo pracy, dużo zobowiązań. Trzeba temu sobie, trzeba w jakiś sposób sobie poradzić. Nie będzie łatwo, będzie trudno, ale podejmiecie to wyzwanie. Podejmiecie to wyzwanie. Wy się jawicie jako koło fortuny, czyli tak jakbyście mieli świadomość, że jest góra, dół, różnie się to nasze życie plecie. Raz jesteśmy na górze, raz jesteśmy na dole i że to jest naturalna zmienność, która jest wpisana w nasze doświadczenie tutaj na ziemi, tak? E, <clears throat> więc i to się potwierdza, że wasza moc jest właśnie w umiarkowaniu, w tym, że nie dajecie się mm, wyprowadzić z równowagi, nie dajecie się wyrzucić z tego koła fortuny, tak? Z tego koła przeznaczenia. Wiecie o tym, w tym tkwi wasza siła i wasza moc. Macie taką świadomość, w związku z tym zachowujecie wewnątrz siebie balans, harmonię, spokój. Wiecie, że jesteście zaopiekowani, że wszystko, co was w życiu spotyka, co na was spływa, jest zgodne z waszą ścieżką duchową, z waszym kierunkiem i to jest potwierdzone również przez właśnie kartę umiarkowania, która mówi, że jesteście prowadzeni, tak, w tej drodze, w tym miesiącu. <clears throat> Co was może miło zaskoczyć? Decyzję Królowej Mieczy. Być może zdacie sobie sprawę, że pora zrobić porządek, odciąć się od rzeczy, które już minęły, które są przeszłością, które w żaden sposób wam nie służą, nie budują was. Pora z tym się rozliczyć, zostawić to za sobą, a patrzymy w przyszłość, w to, co jest rozwojowe, w to, co daje emocje, emocjonalność waszą piękną, tak? Co was pięknie buduje. Um, może was miło zaskoczyć, że ta decyzja będzie, mimo że trudna, wydawałoby się, przyjdzie wam bardzo lekko, tak? E, że to wcale nie jest takie trudne być asertywnym, zdać się na logiczny osąd sytuacji, zdać sobie sprawę, co jest dla mnie dobre, co absolutnie nie chcę już wnieść do swojej przyszłości. Myślę, że dojrzeliście już do takiego momentu, że to sprawi wam po prostu frajdę, uwolnienie, odzyskanie niezależności.
niepodległości takiej wewnętrznej, tak? Tu jest kobieta silna, która ma bystry umysł, która jest trzeźwo patrzy na życie, dla której prawda jest tylko jedna i nie będzie ją owijała w bawełnę, ani przedstawiała ją w różny inny sposób, tylko w taki, jaki ona funkcjonuje wokół niej. Więc bardzo fajowo. Co możecie ewentualnie mm, przepracować, z czym się zderzycie, co będzie dla Was trudne, uwolnić się <clears throat> z takiej klatki mentalnej, ale myślę, że właśnie Wy to zrobicie i będziecie zaskoczeni, że poszło tak łatwo. Osiem mieczy to jest, to są myśli, którymi my się karmimy albo karmiliśmy się do tej pory, uważając, że nie mamy wyjścia z pewnych sytuacji, że zabrnęliśmy tak daleko, że już trudno się z tego wycofać. Tutaj jest kobieta, która, dziewczyna, która ma związane nogi takim kolczastym drutem, który na pewno ją uwiera, który krwawi, który ją rani, ale ma zasłonięte oczy. I w ośmiu mieczach mamy informację, że jest wyjście z każdej sytuacji, trzeba tylko ją dostrzec, a żeby ją dostrzec, trzeba zdobyć wiedzę na ten temat. Trzeba, przede wszystkim trzeba zdjąć tę opaskę, rozejrzeć się realnie dookoła siebie, tak jak to czyni właśnie Królowa Mieczy, zdać sobie sprawę, co chcę wnieść dalej, a czego już nie, pogrupować to, zrobić z tym porządek i wtedy przychodzi oswobodzenie, uwolnienie, tak? To, co jest y, po prostu no, warunkiem do tego, żeby być szczęśliwym. Więc nie przenoście tego dalej. Na pewno nie będzie to dla Was łatwe, ale wykonalne dla każdego. <clears throat> Wasza siła i moc tkwi właśnie w tym zaufaniu, że jesteście prowadzeni, w tym, że wszystko, co Was w życiu spotyka, ma jakiś cel i jakiś sens, że tu nie ma przypadków. Dzięki temu zachowujecie spokój, harmonię, balans, nie dopuszczacie do siebie lęków, nie dopuszczacie do siebie <clears throat> myśli, które was właśnie krępują i nie pozwalają widzieć sytuacji rzeczywistej, taka jaka jest. W co ją kierować? I tutaj karty radzą, żeby kierować ją w swoje bezpieczeństwo też finansowe, czyli tak, oszczędzać, zgromadzić jakąś kasę, która będzie dla Was ym, przydatna za jakiś czas. Na pewno trzeba mieć na boku jakieś pieniądze. O tym mówią cztery pentakle. Tu mamy skarbonkę, do której sypią się te pieniążki. Więc yy, Umiarkowanie też podpowiada, żeby wydatki były sensowne, tak? Żeby nie czynić takich wydatków spontanicznych. Mamy zły humor, idziemy do sklepu, wydajemy te pieniądze po prostu, żeby sobie zrobić przyjemność, a one tutaj potrzebują zabezpieczenia, uwagi, rozsądku, logicznego myślenia. E, więc zwróćcie, kochane strzelce, na to uwagę. W finansach i w karierze super. Siła, moc, wiara, uzdrowienie, poprawa, jeżeli było źle, ale też takie ustabilizowanie. Wiem, co, kim jestem, tak? Wiem, co dla siebie znaczę. Wiem, że nic nie jest w stanie zachwiać moją wiarą w siebie, moją siłą przebicia, moją, moim dobrym samopoczuciem na temat, co się dzieje w pracy. Nie ma dla mnie rzeczy nie do pokonania, nie ma rzeczy niemożliwych. Niemożliwe dla Was nie istnieje w pracy, tak? Więc bardzo pięknie. Jeżeli chodzi o relacje, to mamy tutaj sąd ostateczny i to jest hmm, dla jednych będzie to powrót jakiegoś eksa lub powrót do byłych ym, marzeń, które już odłożyliście na półkę i uznaliście, że nie ma szansy na ich realizację, a tu nagle coś się odrodzi, coś powstanie jak feniks z popiołów, coś dostanie skrzydeł, lekkości i wkroczy ponownie do waszego życia. Dla innych będzie to taki spokój wewnętrzny i zrozumienie, że należy wybaczyć swojemu byłemu partnerowi lub sytuacji, która miała miejsce w waszych relacjach czy w uczuciach, które były trudne i które trzeba już odpuścić i pozwolić im po prostu odpłynąć w przeszłość. Nie ciągnąć tego za sobą, tak? Dla jeszcze innych um, nie, myślę, że to, bo to się i do, i do par, i do singli jak gdyby stosuje, tak? Że wybaczamy też sobie, jeżeli myśleliśmy o czymś nie tak, może ukierunkowaliśmy się na pewną znajomość czy relację w jakiś sposób krzywdzący dla tej drugiej osoby, to tu jest pora na odpuszczenie, na przebaczenie, na wybaczenie. Dzięki temu oczyszczamy sobie właśnie drogę do tej siły, do mocy. Dzięki temu właśnie tę moc odzyskujemy i mamy taką piękną, wysoką wibrację i lekkość w działaniu, tak? I taką zgodę na to, co nam życie przynosi. Nie opieramy się tego, nie boksujemy się, nie walimy głową w ścianę, tylko pięknie jak gdyby wpływamy na te wody naszego życia. Piękna karta, piękna i ważna.
Co do Was z zewnątrz biegnie? No właśnie, tym bardziej, że z zewnątrz mamy tutaj albo piękną przyjaźń z drugą osobą, albo piękny związek romantyczny, który przynosi um, współbrzmienie, bym to nazwała, tak? Serca biją w jednym rytmie, myśli są połączone ze sobą i biegną w jednym kierunku. Um, Tu jest ogromne wsparcie wzajemne, zrozumienie, mądrość, partnerstwo w tym związku, jeżeli mówimy o relacjach. Ale ta karta też często oznacza um, umowę, po prostu umowę o pracę, umowę, kontrakt na coś nowego i to będzie praca, która będzie naprawdę wielką przyjemnością dla obu stron i dla tych, którzy Was zatrudniają, i dla tych, którzy są jako zatrudnieni, tak? Będzie bardzo dobre wynagrodzenie tutaj. Tutaj jest harmonia, balans, unia, związek, świetna współpraca, świetne porozumienie i naprawdę taka duża przyjemność pracy z danym człowiekiem, tak? Więc bardzo fajowo. Jako radę macie króla buław. To jest wasza energia, drogie strzelce. Jako radę macie: nie poddawajcie się, nie zawracajcie z drogi. Jesteście na dobrej drodze, wyznaczyliście sobie właściwy cel, zgodny z waszą ścieżką duchową, zgodny z waszymi możliwościami, predyspozycjami. Bądźcie pewni siebie, bądźcie wytrwali i pełni pasji i żaru w tym, co was właśnie tutaj za chwilę spotka, tak? Nie gaście tego, po, po prostu idźcie w to jak w dym. Taka jest rada. Kończycie ten miesiąc z energią sprawiedliwości, czyli jak sobie pościeliłeś, tak teraz się wyśpisz. Myślę, wobec tych kart, które tutaj leżą na stole, to będzie bardzo piękna, piękne podsumowanie tego miesiąca, gdzie też jest właśnie balans, harmonia, spokój, takie porozumienie z samym sobą, tak, że wszystko, co zrobiłem, zrobiłem prawidłowo, tak jak zamierzałem, wszystko się zgadza. To jest też karta karmiczna, która mówi, że być może przy tej królowej mieczy, która odcina już wszystko, co było, jest jak gdyby zakończenie pewnej lekcji karmicznej, tak? To jest wyciągnięcie też doświadczeń z tego, co mnie spotkało wcześniej. To jest podsumowanie, ale takie naprawdę budujące. Sprawiedliwość jest sprawiedliwa. Kieruje się sercem w swoich osądach, tak? Widzi, nie, jak gdyby nie robi tego, tego sądu jako, nie wydaje tego wyroku na zasadzie okrutnego wyroku, tylko naprawdę sprawiedliwego, uczciwego. Więc piękna energia tu Wam towarzyszy na zakończenie tego miesiąca. No i teraz początek maja, czyli wejście jak gdyby w nowy miesiąc, jest wielkie boom, wielki szok, wielkie wow. Mamy wieżę, która hmm, chyba wyrwie Was z takiego spokoju i takiej stagnacji emocjonalnej. Wyrwie Was z, wajego, z Waszego bajorka, bo stworzyliście sobie taki mały światek, w którym czujecie się bezpiecznie, stabilnie, wiecie, że wszystko przebiega prawidłowo, a tutaj coś przyjdzie, co po prostu wyrwie Was z tego stanu, tak? Spowoduje, że no będziecie nawet zadawać pytanie, kurczę, to jest szokujące, wow, naprawdę tak? To aż nie do uwierzenia. Taka jest wieża. W wieży najpierw jest piorun, potem jest chwila ciszy, kiedy my mamy czas na to, żeby sobie zdać sprawę, właściwie nie zdać sprawy, tylko właśnie na te wow, szok i, i niedowierzanie, a potem jest grzmot. I ten grzmot już jest obwieszczeniem, że to, co się wydarzyło, wydarzyło się po to, żeby oczyścić po prostu teren, oczyścić atmosferę, zjonizować powietrze, po to, żebyś zobaczył, drogi strzelcu, że pewne rzeczy nie funkcjonowały prawidłowo w twoim życiu. Zaraz je dopowiemy jeszcze do tych kart niektórych, szczególnie do tej wieży. Jeszcze w tle mamy siedem kielichów. Siedem kielichów, mamy kochanków i dziewięć mieczy. Więc mam wrażenie, że może przyjść jakaś szokująca informacja, która zburzy wasze marzenia na temat przyszłego związku, przyszłego partnera lub małżeństwa, w którym jesteście, lub związku, w którym jesteście. I to przyniesie dużo e, przykrości, nieprzespanych nocy, e, pytań bez odpowiedzi, e, zawieszenia, lęku, niepewności. E, Wydaje mi się, że to będzie dotyczyło waszego partnera. Tym bardziej, że tu też mamy tego właśnie króla kielichów jako dojrzałego mężczyznę, no takiego, który już ma pewne doświadczenia też w małżeństwie i może tu się coś wydarzyć takiego, że was naprawdę wyrwie z kapci, drogie strzelce. Zobaczmy, co tutaj jeszcze do powiedzenia nam wyjdzie a propos tej wieży. Tak, ale ta wieża, widzicie, jest oczyszczająca. Ona was wyzwoli, ona was przewiezie na drugą stronę burzliwego morza albo dowiezie was do właściwego miejsca, w którym będziecie mieli wyższą świadomość na temat tego, co się tutaj z tą wieżą wydarza. To jest budujące, to jest, prowadzi do wyższej świadomości, do zrozumienia. To jest też wyprowadzka, kochani, wyprowadzka, przeprowadzka lub krótka podróż z miejsca, w którego jesteście.
Ta wieża może dotyczyć wyprowadzki, może dotyczyć przejścia, zostawienia wszystkiego za sobą i idziemy w nowe, po to, żeby odkryć na, no po prostu następny swój cel w życiu. <clears throat> Tak, widzicie? I tutaj mamy jeszcze dziesięć mieczy. Ta wieża coś kończy, ta wieża coś kończy, ale również coś zaczyna. A sprawdźmy jeszcze, co zaczyna. Jakie macie perspektywy po tej wieży? No właśnie, sprawy ruszą do przodu. Wasze cele będą jak gdyby bliższe, bliższe waszej realizacji. Też się bardzo zagęści komunikacja, będą spotkania, rozmowy. No, jak gdyby to powietrze wokół was się rozrzedzi. I pod spodem znowu mamy, zobaczcie, siedem kielichów. Niesamowite. Siedem kielichów, siedem kielichów. Może też tutaj jest taki przekaz, o, i umiarkowanie, to co macie jako wasza siła, moc. Macie jakąś siłę sprawczą, która powoduje, że wasze marzenia się manifestują. Te karty to potwierdzają. One mówią, um, obojętnie za co byś się nie chwycił, drogi strzelcu, jeżeli mocno y, zainwestujesz w to swoje myśli, swoją, swoje serce, swoją duszę, to ma prawo się wszystko zamanifestować i, i stworzyć, tak? Dobra, a zobaczmy jeszcze tą sprawiedliwość, bardzo mnie ciekawi. Sprawiedliwość. Co ona tu chce wam powiedzieć? No tak, ona przynosi radosny czas, ona przynosi świętowanie, ona przynosi celebrowanie, radość wśród swoich przyjaciół, którzy cię wspierają, którzy ci towarzyszą w, w twojej drodze, kibicują. Królowa Mieczy. No, coś przed czym się długo wzbraniałaś, przed jakimiś decyzjami, nagle pójdą ci po prostu jak z płatka, tak? I ta królowa mieczy mówi, że odcinasz się od tego wszystkiego, oceniasz sprawy jasno i trzeźwo, właśnie po to, żeby ochronić swoje serce, swoją duszę, swój świat, swój kręgosłup moralny, to w co wierzysz, tak? To, co jest dla ciebie najważniejsze. A osiem mieczy? No tak, no tutaj jest uwolnienie, radość i, i, i sukces, widzicie? To wszystko jest możliwe. Wszystko jest tylko w waszej głowie. Miecze to są myśli, pamiętajcie o tym i nie dajcie im się po prostu omotać. Eee, sąd ostateczny. No właśnie, wyrwie was z jakiegoś, z jakiejś stagnacji, być może tęsknotą za kimś, może coś, co już odłożyliście i myśleliście, że już nie ma do tego tematu powrotu, ma szansę właśnie, widzicie, tu jako ten kielich y, cudowny, z nieba spadający lub wręcz jak gdyby no, podaje wam wszechświat, patrz, zobacz, ten kielich jest pełny, nie martw się, nie patrz na te puste, nie patrz, co się wydarzyło. Masz szansę, masz drugą szansę, wykorzystaj ją, tak? Mhm. No dobra, to w takim razie sprawdźmy sobie jeszcze, co tutaj mamy z kart wyroczni dla Was. Niedokończona symfonia. No widzicie, coś powraca na wokandę, coś powraca do Waszego życia, coś, czemu nie daliście do końca wybrzmieć. Coś musi być zakończone, coś musi być zwieńczone, żeby ta sprawiedliwość mogła się tutaj zamanifestować pięknie. To jest dziesiątka, czyli coś trzeba zakończyć jednocześnie, żeby rozpocząć od nowa jedynką, tak? Więc to jest bardzo, nawet w numerologii jest ta karta bardzo znacząca. Niezakończona sprawa, niepełna lekcja, potrzeba też zmiany na lepsze. Mhm. Bo teraz nadszedł czas, aby pozapinać wszystko na ostatni guzik, bo gdy się zbliżasz do zakończenia jakiegoś projektu i opanowania pewnej nowej lekcji lub umiejętności, jest potrzeba mm, zdać sobie sprawę, gdzie jesteś dokładnie teraz, w tym momencie. I to jest bardzo potrzebne, abyś mógł dalej iść naprzód, tak? Trzeba zrobić inwentaryzację, trzeba mm, jak gdyby emocjonalnie i psychologicznie zamknąć pewien rozdział. I tutaj są te zamknięcia, tutaj są te zamknięcia właśnie w Królowej Mieczy. Jeżeli chodzi o relacje, związki, <clears throat> to jest taka informacja, że gdy miłość wygasła, nie wygasła, przepraszam, nie powiedziało się wszystkiego, co się chciało, bo się nie miało na to szansy, by podomykać wszystkie sprawy w związku i w swoim sercem. Nadal możesz czuć się uwięziony w tych relacjach, które już pożegnałeś, tak? W których odmówiono ci jak gdyby podomykania pewnych spraw. No to trzeba zrobić to samemu, po prostu. Albo rozmówić się, albo przegadać, albo napisać list, albo po prostu pogadać jak kolega z kolegą, czy przyjaciel z przyjacielem, czy partner z byłym partnerem. E, ważne jest, żeby dla spokoju ducha zaakceptować te sprawy takimi, jakimi są. Um, użyć tego właśnie wybaczenia sobie i drugiej osobie, wyjaśnić to, co jest nierozwiązane, zamknąć drzwi do przeszłości, tak jak to robi właśnie Królowa Mieczy, e, i uwalniasz się. I tylko wtedy jest szansa na to, żeby przyszło coś nowego, żeby rozkwitło coś nowego, tak? Dobrze, zobaczmy jeszcze, co tu macie w przesłaniu od zwierzątek.
Otwórz się na nieskończone możliwości. No właśnie, ale żeby się otworzyć na te nieskończone możliwości, to trzeba pozamykać to, co stare. Bo nie przy-, będzie to za wami po prostu się ciągnęło albo leżało na waszych barkach jak y, ciężar, który nie, nie pozwala wam lekko iść do przodu, tak? Stąd jest ta rozgwiazda. To jest jedenaście, siedem plus cztery i tu mamy w zwieńczeniu jedenastkę jako sprawiedliwość. Jedenastka jest cyfrą magiczną, anielską i zapewnia, że właśnie jesteście prowadzeni, jesteście pod ochroną, jesteście wspierani. Otwórz się na to, uwierz w to, zaufaj temu. Załatw te stare sprawy, pozamykaj i wtedy wszystko będzie układało się jak po, po maśle. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, strzelce. Do zobaczenia w następnych czytaniach i pięknego kwietnia Wam życzę. Pa, pa.